No hej kochani, ja jestem Bożena, to jest kanał Boaroids. Dzisiejszy film będzie o begoniach, o begoniach. I teraz o co chodzi? Moje, moje begonie, moje czy moje begonie, o co biega, o co chodzi, wyjaśnię za chwilę. E, najpierw zapraszam Was na krótki przedfilmik. Ostatnio była bardzo ładna pogoda, więc zabrałam misia w teczkę i pojechaliśmy na wycieczkę, czyli Was, Was zabrałam w teczkę i pojechaliśmy na tą wycieczkę. <laughs> E, nie zdradzam gdzie, za chwilę zobaczycie. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, a potem przejdziemy do tych begonii i wyjaśnię, o co chodzi. E, miłego oglądania, kochani. No hej kochani, jesteśmy w Zaanse Schans. To jest taki skansen zbudowany w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych nad rzeką Zaan, w miejscowości Zaandam, Zaandijk. Przeniesiono wszystkie stare budowle drewniane z obu stron rzeki, z obu brzegów i umiejscowiono je właśnie tam, na jakby ruinach starego fortu ziemnego, który w latach, w czasie wojny osiemdziesięcioletniej z Hiszpanami służył Holendrom do obrony. No i właśnie tu jesteśmy, jak widzicie, bardzo turystyczne miejsce. Już teraz są tłumy, chociaż wszystko było jeszcze pozamykane, no ale piękna pogoda, no i ponad dwa miliony chyba co roku tych turystów tutaj przybywa. No pięknie jest, sami widzicie.
Welcome. No to welcome. A, tu mamy sztuczne krowy. Mamy sztuczne krowy, sztuczne owce. <laughs> Proszę. I sztucznego dojarza. Proszę. <laughs> Henry en zijn dieren. Czekajcie, przybliżę. O, to jest Henry i jego zwierzęta. <laughs> No dobra. To jest Henry prawdopodobnie. Hi, Henry. No. Idziemy dalej. Ach, tu jest jak się robi sery. O, proszę. Schmeckt altijd, czyli zawsze smakuje. Kaas en brood, czyli sery i chleb. Echte Hollandse kaas hier. Tutaj prawdziwy holenderski ser. Fajne te plakaty. Co tutaj jest? Doe meer met kaas. Aha. Als ik doe meer met kaas, czyli jak ja robię więcej z serem, coś takiego. Nie wiem jak to. Voed u goed. Aha, dobrze się odżywiaj. I oczywiście znowu ser. No mówię, dlatego oni wszyscy tacy wielcy są. Bo na tym krowim nabiale. Zobaczcie, tu jest nawet... O! A, zobaczcie, tu można podwójnie zobaczyć, co on robi. Góry ten, a na dole to, co on robi. Nie wiem, czy to będzie widać.
Orası bizim geldiğimiz şeye çıkıyor.
Öyle mi? Buraları gezdiniz mi?
Widzicie? Będzie robił ser w każdym razie. No co, sery też sztuczne na bank. Takie małe muzeum. O. Pozwiedzać się ze mną dzisiaj. No, tu mogę sobie zeskanować i posłuchać historii, ale ja nic nie będę skanować, żadnych <laughs> scan code. W tych czasach to jest mało bezpieczne. <laughs> Idziemy dalej, kochani. Idziemy dalej. Mam nadzieję, że pójdą też. Tak, idą, no. No i co? Znowu sery. O. Uwielbiam ten rocznik, nie? <laughs> Sama z niego jestem. Nie wzięłam mikrofonu i mówię trochę szeptem, więc mam nadzieję, że będziecie mnie słyszeć. Telefon mam dosyć blisko ust. <laughs> No. Nie pomyślałam o tym, żeby wziąć mikrofon, ale też na tej kurtce nie wiem, czy bym gdzieś go miała przyczepić. Dobra. A, i tu się przechodzi do sklepiku, nie? Najpierw reklama, a potem kup coś. <laughs> No to są już prawdziwe sery chyba. Ja już nie wiem. <laughs> Nie będę podchodzić i macać, bo tu jest... Tu się miesza, widzicie? Tu się robią. Idziemy dalej, bo jeszcze jest trochę do zobaczenia. A dzień się kończy. Patrzcie, jaki sielski obrazek, no. Przepięknie. Jaki słodziak. Hej. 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 Hmm? Hmm? Hmm. Dobrze? Dobrze? Hmm? Hmm?
Yeah.
Hmm?
Yeah, because I remember you saying this one time and I was like, uncle means like
No. Na pewno dobrze, nie? No tutaj cię nikt nie podrapie tak.
like the brother of your father.
O. Małe drapanko po pleckach, ale ona fajna jest. Ale ona fajna jest, e? Hmm? <laughs> Hmm? Podoba jej się. Hmm?
Oh, you can touch.
No co?
Yeah, you
Przestałam, bo tu jakieś dziecięce rączki mi się pchają.
No one here.
No. Ej. Jeszcze? Podoba jej się macanko. <laughs> Podoba jej się macanko. <laughs> Mała nie dosięga tutaj. Chciała pomacać. Nie? Hmm? I. No chyba to lubi, nie? Bo nie idzie nigdzie. Się tutaj wypięła mi panna. Zobaczcie. Pięła mi się panna. Hej. Hmm? Darmowy masaż, co? No już idę, pa. Pokaż się jeszcze z tej strony. Hmm? Tu pokaż się jeszcze tej, z tej strony. Tu jeszcze cię potem, no. Tu cię jeszcze troszkę. Tak. Ale cudna jesteś. Hmm? Dobra, wystarczy. Tego dobrego. Idziemy dalej. Kochani, jeszcze taki mały akcent tutaj. Frede, to znaczy pokój. Bardzo fajne przesłanie. No. Idziemy. Już miałam iść, a jeszcze filmowałam. <laughs> Idę, idę już teraz, wychodzę. Idę w kierunku auta. No, widzimy się w domu.
No i jak? Podobało się? Mam nadzieję, że tak. No, przepiękne miejsce, bardzo turystyczne miejsce tutaj w Holandii, no, i do tego ładna pogoda, jest co oglądać. No, fajne miejsce na spacerek w każdym razie. I na sesje zdjęciowe, jak widzieliście tam pewnie na załączonych obrazkach. Kochani, przechodzimy do tych moich, moich begonii, moich czy moich begonii, o co chodzi? Tyle, że po prostu moje po holendersku znaczy piękne, ładne. Czyli te słowa, obydwa słowa w tym przypadku moje begonie, czyli moje begonie, to są moje begonie. Moje, moje begonie, <laughs> czyli moje piękne begonie, no. <laughs> Moje to jest po prostu piękne, ładne. No i tak sobie pomyślałam, że ostatnio dopiero na to wpadłam, wiecie o tym, skleiłam te dwa słowa razem, że one są do siebie przecież podobne, brzmią tak samo, <laughs> tylko znaczą co innego. Jakoś nigdy tak na to z tej perspektywy nie patrzyłam. No ale w każdym razie przechodząc do begonii, to odstawiam, bo to miała być niespodzianka, a ja tu bach. Może zaczniemy od begonii moich, tych z liścia, wyhodowanych z liścia. Pierwsza to jest Ferox. Ferox, czyli troll też. Ona jeszcze jest malutka, dopiero tutaj zaczyna powoli wypuszczać takie liście, jak te dorosłe oryginalnie wyglądają z tymi wypustkami, ale to jeszcze trochę potrwa. Z liścia, ponieważ ukradłam liścia i wyhodowałam begonię. Ukradłam liście, parę liści, <laughs> złodziejka, no liściowa. No, nie, nie, nie ten, in, <laughs> jak to się nazywa? No, no w każdym razie dobra, już złodziejka liściowa, już nie będę znowu od nowa nakręcać <laughs> i wycinać. Przyznałam się, przyznałam się bez bicia, no, ale nieszkodliwa, no. Eee, I słuchajcie, no i udało mi się wy, wyhodować właśnie te moje własne begonie. To był dla mnie duży sukces, wyhodowane w perlicie. Jeżeli ktoś jest trochę zainteresowany, jak to wyglądało i ma dostęp do Instagrama, to tam w tych relacjach, w story u góry, tam chyba jest, jest też osobne story dla begonii i tam, tam wrzucałam filmiki mniej więcej, jak ten proces cały wyglądał u mnie, nie? Jak ja to robiłam, nie? Jak ktoś chce zobaczyć, zapraszam. I ta akurat najwolniej mi rośnie, muszę powiedzieć, z tych wyhodowanych z liścia. Teraz jest w ponie aktualnie, ale ona jest najwolniejsza, ale daje radę, jest w witrynie i sobie powolutku rośnie. Kolejna wyhodowana z tego liścia to jest ta begonia, tutaj o, od tyłu pokażę tak.
To jest Rex, też begonia Rex. Mm. Coś mi tutaj liściorek ten, też begonia Rex. Ta już sobie żyje na parapecie, jest w gruzie. Podlać będę musiała, bo już widzę, że jest trochę sucho, już jest wilgoć na ścianka, dlatego ja chyba begonii też nie odważyłabym się ja sama mieć w jakimś normalnym gruncie, bo ja bym przesuszyła, ja to wiem. Ja mam chyba bardziej tendencję częściej do przesuszania niż przelewania, a przelać też się zdarzy, nie? Ale dlatego u mnie są w hydro begonie. I to jest, mówię, kolejna nazwę napiszę, dodam zaraz gdzieś tam, jak no teraz mi wyleciała z głowy. Więc kolejna wyhodowana z liścia, trzeciej już nie mam, bo poszła do innego domu. I następne moje begonie to są begonie terraryjne. W sumie tych moich begonii mam chyba siedem, tak jak liczyłam, czyli to dużo nie ma, nie? Ale na razie nie kupuję więcej, bo mi się przede wszystkim podobają te terraryjne begonie, a na razie nie mam miejsca. Moja witrynka, którą też pokażę Wam może przebitkę, jak to wygląda, pokażę Wam tu z boku, już jest pełna, tam już jest gąszcz, się robi powoli, a ja nie mam więcej tych witrynek, bo inne są pozajmowane, no i trzeba będzie pomyśleć najpierw o miejscu, a dopiero później o begoniach. Na Elfice chyba mam odłożone za sześćset euro czy coś tam, co oczywiście jest nierealne, z tego trzeba będzie realnie wybrać z dwie, może <laughs> begonie. No, <laughs> także ten kiedyś, nie, bo teraz na razie nie będzie zamówień. No i, no i co? No teraz te terraryjne, do, przejdziemy do tych terraryjnych i te terraryjne ja zamówiłam wszystkie od jednej osoby, Steph Plants, on ma też, on ma Instagrama ten chłopak, ja zamówiłam, zamawiałam przez Marktplaats, znalazłam go na Marktplaats, za bardzo fajne, niskie ceny, bardzo fajne, ładne begonie, też dostałam gratis, też dostałam większą niż zamawiałam na przykład, bo mówiłam, że chcę tą tańszą, mniejszą, a on w końcu dał i tak większą, także przy, też były bardzo dobrze zapakowane, wszystko ten, więc nie, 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 nie robię reklamy, nie, ale w każdym razie gdyby ktoś szukał takiego kontaktu, to y, można go znaleźć na Instagramie, Steph Plants się nazywa. No, lubię sobie tam popatrzeć, bo ma naprawdę przepiękne te palidaria, czy terraria, czy jak to się tam nazywa, to są typowo rośliny terraryjne. No i dobra, idziemy, bo tą już pokazałam, pokażę od razu, bo ja już nią machałam. To jest begonia ajensis. Ajensis wygląda tak. One wszystkie były malutkie, też jak mi się uda znaleźć te, te filmiki czy zdjęcia, jak to wyglądało, to też oczywiście tutaj Wam dołożę.
E, Szkoda tylko, że nie ma dzisiaj słońca, jest pochmurno, znowu ponuro, bo te kolory też wyglądałyby, naprawdę to wygląda niesamowicie, te czerwienie przede wszystkim, nie? No ale wszystko ładnie rośnie, pięknie to wygląda, czary mary. Uwielbiam te terraryjne, bo one mi się kojarzą z takimi roślinami z innej planety, nie? Taki awatar. Kolejna, kochani, i ta mi prawie, że padła, bo mi zgniła łodyżka i prawie odpadły korzonki, znaczy odpadły korzonki, nie prawie, ale ja ją szybko pocięłam i tam chyba miałam trzy listki i z tych trzech listków wyrosły mi trzy nowe roślinki, to znaczy to jest z jednego listka, a tych roślinek tutaj widzicie sami, ile tu jest. Tamte dwie jeszcze to one już poszły gdzie indziej. No i w każdym razie wyrosło na nowo coś takiego, takie cudo. Też jest bardzo ładna. Nie wiem, czy ta ostrość tu dobrze chwyca na ten, te kropeczki takie. Ja muszę w tą drugą stronę, Bożenka, nie? Bo ty nie w tą stronę tam majtasz. No. Cudo, cudo. Cudowna jesteś, kobito. No, więc to jest ta, a je, nie, to jest Saripoi. O, położyłam, tamta była Jenzis. To jest Saripoi. E, Saripoi, nazwę też napiszę, gdyby ktoś był ciekawy bardziej. Dobra, kolejną, że tak muszę chronologicznie, bo tu, bo zapomnę o niej, tą dostałam w gratisie. To była Dracopelta, to był właśnie gratis i też była malutka, dwa albo trzy listka. E, to już tyle wyrosło z niej. Przepiękna też, przepiękna, uwielbiam to za tą strukturę tutaj, za te wypustki takie. Bardzo ciężko to chwycić na zdjęciach, tą ostrością, jak to wygląda, a wygląda pięknie. No. Także drakopelcika, malutka, drakopelta. Kolejna, która mi się wyciągnęła, ona jest, jest najwyższa, to jest Negrosensis chlorosticta. Też jest ładna, ale wyciągnęła mi się niesamowicie. I chyba trzeba będzie ją w końcu pociąć, myślę, bo i tak niedługo mi będzie przerastać tą moją witrynkę. Jeszcze troszkę, ale w końcu i tak przerośnie. No i nie podoba mi się już ten taki pokrój, nie, rozciągnięty. Chociaż tak ogólnie, no to zobaczcie też, nie? Zobaczcie, jakie to jest ładne. Mówię, szkoda, szkoda, że nie ma słoneczka, że nie ma ładnego światła. A i tak się już powoli będzie robił wieczór zresztą. No. Widzicie to? Cudo, cudo. Negrosensis chlorosticta. Kolejna.
I ostatnia, ostatnia, ostatnia begonia, begonia. <laughs> Atricha spotted. Nie wiem, jak to się mówi, czy to się mówi atricha, a, czy ten, ja mówię atricha, atricha spotted. Norma, tu z tyłu ten, ta czerwień, to bordo, tu coś tam i ona bardzo znowu gęsto rośnie, widzicie, to tu od dołu można to trochę zauważyć, nie? Od spodu, a tu z tej strony to, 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 to no jak skrzydła anioła, jeden na drugi. Jeszcze się pięknie mieni się, fluorescencyjnie też. Przepiękne to to cudo. No i co chciałam Wam powiedzieć, kochani, nie bójcie się begonii. Mi się udało, to wam też się uda. Co ja im tylko zapewniłam po prostu, ja, ja, ja jej tam nie, nie, za dużo im uwagi nie poświęcałam. Przede wszystkim co, lubią wilgoć, więc mają wilgotne otoczenie, siedzą w tej witrynce, siedzą też w normalnej witrynie, jeszcze ta witryna jest zamknięta i one siedzą jeszcze w witrynie. E, więc mają wilgoć, nie? Wilgoć powietrza, wilgotność powietrza, wilgoć oczywiście, bo begonie lubią wilgoć. Moje siedzą przede wszystkim te akurat w ceramisie z małą ilością u góry tego sfagnum, żeby ta wilgoć się tam utrzymywała. Ciepło i niedużo światła, bo te akurat nie potrzebują zbyt dużo światła. Także i to wystarczy, to wystarczyło, żeby, żeby przeżyły, nie? I żeby rosły, nie? Też nie nawożę jakoś tam od czasu do czasu, raz na, na, na czymś tam nawożę, nie nawożę za często, na pewno nie. E, raz na jakiś czas lekko nawiozę. I to wszystko. I one sobie po prostu tam w tej witrynce cały czas rosną. W witrynce się zrobiło gęsto, naprawdę już. Słuchajcie, i ostatnia roślina to nie jest begonia, ale też y, jedyna chyba terraryjna, jaką ja jeszcze mam, oprócz tego, na razie. Podobają mi się palidaria, podobają mi się te terraria, ale nie wiem, jak się za to ugryźć. To są trochę też techniczne z tym całym nawilżaniem i tam te pary wodne, co się tam unoszą, to są trochę techniczne sprawy. No i to trzeba by było przestudiować temat trochę. <clears throat> Zobaczymy może kiedyś coś. Jeszcze na razie nic nie mówię. I to ostatnia roślinka, dlaczego chcę ją pokazać, bo też ją prawie ubiłam. Ja ją ubiłam ledwo w ostatniej chwili, można powiedzieć, przesadziłam ją znowu do spagnum z perlitem i obcięłam jej te zwiędnięte, czy jak to oklapnięte liście. I ona sobie tak stała, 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 też na macie grzewczej, też w witrynce i puściła ostatnio nowe przyrosty. Widzicie? Labisia, labisia, labisia albo labisia, nie wiem, labisia turtlebek. Tak to się nazywa. No.
I cuda. No miała bardzo ładna, ona też była duża, nie? Duża była. Ale, ale cię uratowałam, odratowałam, nie? Nie zamordowałam do końca. Nie będzie na, <laughs> nie będzie na tej liście <laughs> moich morderstw, nie? Roślinnego, roślinnego Kuby rozpruwacza, czyli mnie. <laughs> No nie, żartuję, kochani, ale ja lubię żartować i mam, ja mam trochę takie czarne poczucie humoru, takie trochę ten, więc y, lubię tak <laughs> po prostu. No widzicie sami, no i jestem dumna, no bo jak tu nie być dumnym z czegoś, co ci rośnie, co ci no, odżywa i wiem, że już będzie dobrze. No. <laughs> Kochani, to tyle chyba, tak, to wszystko na dzisiaj. Begonie zaprezentowane, wszystko pokazane. Ja Wam dziękuję, dziękuję za to, że jesteście ze mną, za komentarze, za lajkowanie, za miłe słowa, za wszystkie, za wszystkie naprawdę dobre słowa od Was. Słowa krytyki też, tylko jeżeli jest wyważona. <laughs> No, już się nie będę rozdrabniać, nie? Eee, tak, ja, ja zawsze mówię, feedback jest zawsze mile widziany. Zawsze można wyciągnąć lekcję, czegoś się nauczyć, coś poprawić, nie? Eee, więc kochani, dziękuję i życzę wszystkiego dobrego i do następnego razu. No, pa!